Iga Świątek, nasza czołowa tenisistka, niedawno osiągnęła sukcesy w Dubaju i Doha i wkrótce wyrusza na turnieje w U S A. Dziś jednak ogłosiła start swojej nowej strony internetowej, gdzie podzieli się pasją nie tylko do tenisa, ale i ulubioną muzyką i książkami. Iga Świątek ma już za sobą dwa znaczące turnieje rozegrane w Dubaju oraz Doha, a niebawem wyruszy na podbój amerykańskich kortów. Zanim jednak opuści Europę, przekazała światu radosną nowinę, która z pewnością uszczęśliwi jej fanów. Nasza utalentowana tenisistka ujawniła, że uruchomiła nową stronę internetową, co oznacza, że każdy zainteresowany będzie miał teraz jeszcze większy dostęp do informacji o niej. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zapowiada się dla Igi niezwykle intensywnie. Młoda polska gwiazda tenisa dąży do odzyskania pierwszego miejsca w prestiżowym rankingu wygrana. Niedawno powróciła z udanych zawodów na Bliskim Wschodzie, gdzie dotarła do półfinału w Doha oraz ćwierćfinału w Dubaju. Teraz nadszedł czas na krótki moment wytchnienia, po którym Świątek znów ruszy na amerykańskie korty, gotowa do zaciętej rywalizacji w Indian Wells oraz Miami. Oprócz imponujących osiągnięć na korcie, Iga jest również bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Nie tak dawno temu jej post wzbudził spore kontrowersje, a w jej obronie stanęła nawet Ola Kwaśniewska. Tym razem jednak informacje, które docierają od dwudziestotrzyletniej zawodniczki, nie wywołują takich emocji. Świątek jak zwykle pozytywnie zaskoczyła swoich obserwatorów na Instagramie, informując o uruchomieniu swojej nowej strony internetowej. Te spekulacje krążyły już od jakiegoś czasu, ale teraz wszystko jest już oficjalne. To Iga w swojej charakterystycznej stylizacji otwiera przed nami ten nowy cyfrowy świat. Stwierdza z dumą, że zarówno ona, jak i jej zespół przez ostatnie miesiące pracowicie tworzyli to miejsce, które teraz ma być skarbnicą dla jej fanów. Znajdą się tam nie tylko wiadomości o tenisie i nadchodzących turniejach, ale również o jej osobistych inicjatywach oraz różnorodne ciekawostki związane z jej życiem zawodowym i prywatnym. Bez wątpienia, ta nowa platforma przybliży Igę jeszcze bardziej do jej sympatyków na całym świecie. Iga ogłosiła również, co jej wielbiciele mogą odkryć na jej świeżo uruchomionej witrynie internetowej. Pierwszy raz w jednym miejscu będą zgromadzone wszystkie moje ulubione lektury, filmy, seriale, a także muzyka. Jeśli macie ochotę dowiedzieć się, jakie utwory towarzyszą mi przed rozgrywkami lub jakie książki pochłaniam w przerwach między turniejami, serdecznie zapraszam do odwiedzin. Strona dostępna jest pod adresem w sieci iga świątek kropka com. Nowa platforma to nie tylko miejsce pełne inspiracji, ale także sposób na bliższe poznanie moich zainteresowań i pasji, które kształtują mnie na co dzień. Wierzę, że odkryjecie na niej coś dla siebie. Witajcie w moim świecie.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.